Mam powiedzieć jednym zdaniem, jaka jest recepta na bycie szczęśliwym człowiekiem. Proszę bardzo. Moim zdaniem trzeba zacząć od prawdy. I jeżeli ktoś zacznie od prawdy, to to będzie jednocześnie początek i koniec tej drogi. Dlatego, że wszystko, absolutnie wszystko zawiera się w tym, co człowiek myśli i co wie o sobie. I najczęściej to, co o sobie myśli i to, co o sobie wie, to jest nieprawda. To jest nieprawda, która została w nim bardzo głęboko zakodowana, tak bardzo głęboko, że człowiek nie zdaje sobie sprawy z tego, że to jest iluzja. I tę iluzję trzyma kurczowo i ciągnie za sobą przez całe życie. I wtedy ciągle rozbija sobie głowę i ciągle zdarza się coś takiego, że człowiek musi po prostu... Życie nie może być takie trudne, życie nie może być takie niesprawiedliwe, takie okrutne, takie bezduszne. I oczywiście życie nie może takie być i życie nigdy takie nie jest, kiedy zna się to, co jest prawdziwą prawdą, nie to, co się wydaje. Czyli, mówiąc najkrócej, trzeba sięgnąć w głąb siebie i uczciwie ze sobą porozmawiać. I przyznać się do różnych iluzji, które człowiek w sobie nieświadomie nosi. Nie ma w tym niczyjej winy. Nikt nie jest zły, dlatego że jakieś iluzje w sobie ma. Jest raczej trochę przez przypadek ofiarą tych iluzji i sam ponosi ich nieprzyjemne konsekwencje, więc sięgnąć w głąb siebie, rozmówić się ze sobą i znaleźć prawdę, a potem pójść za tą prawdą. Wiedziałam to, kiedy miałam szesnaście lat. Wiedziałam, że chcę być szczęśliwym człowiekiem. I wiedziałam, że nie chcę być dorosłym, który zawsze narzeka, zawsze mu brakuje czasu, zawsze mu brakuje pieniędzy, nie lubi swojej pracy, jest wiecznie niezadowolony i wiecznie się śpieszy. Więc wiedziałam, że takim dorosłym nie chcę być. I wiedziałam tylko tyle, że chcę znaleźć taki sposób i głęboko z całych sił wierzyłam, że to jest możliwe, że można po prostu być szczęśliwym człowiekiem. Nie w takim sensie, że ma się różne rzeczy, które dają przyjemność, tylko w takim sensie, żeby budzić się rano, otwierać oczy i mieć ochotę się uśmiechnąć, bo to jest bycie szczęśliwym.